Jest takich podań wiele tysięcy z całego kraju. Chcą poświęcić swoje życie realizacji testamentu Józefa Stalina. Andrzej Zieliński ma 18 lat. Całe życie ma jeszcze przed sobą. Jest przodującym studentem Politechniki Warszawskiej. Uczy się budować Polskę socjalistyczną. Również ze wsi płyną zgłoszenia do partii. Renata Furmanek jest przewodniczącą Gminnego Zarządu ZMP we wsi Kalino w województwie łódzkim. W codziennej walce i pracy umacnia się więź naszej inteligencji z klasą robotniczą. Inżynier Andrzej Jerzykiewicz z zakładów imienia Dymitrowa chce odtąd jeszcze lepiej służyć ojczyźnie. W tych samych zakładach prosi o przyjęcie do partii ślusarz narzędziowy Henryk Pawłowski. Pracuje w swoim zawodzie już 27 lat. Na Młodym Żeraniu pracuje Helena Fluksik, monter tapicerni. Wykonuje 273% normy. Prosi o przyjęcie do szeregów partyjnych, żeby jeszcze lepiej pracować i wykonywać wskazania partii. Województwo stalinogrodzkie. Zgodnie ze śląską tradycją wynosi się zeszłoroczny wieniec dożynkowy na początek nowego siewu. Przewodniczący spółdzielni produkcyjnej w Gwoździanach, jak dobry gospodarz, zgodnie z tradycją uroczyście rozpoczyna siew. Maszyny zastąpią trud człowieka. Spółdzielnia w Gwoździanach, przodująca w województwie stalinogrodzkim, stanęła do walki o wysoki urodzaj. Traktorzysta Ryszard Mrugala zapewne ogląda siebie teraz na ekranie w spółdzielczym kinie. Zasłużył na to, wyrabia 208% normy.
Województwo gdańskie. Spółdzielnia w Czapielsku powstała w lutym bieżącego roku, a już w marcu przyjechali tu pomowcy z Kolbud. Po raz pierwszy tę ziemię założą traktory. Województwo poznańskie. I tu, jak w całym kraju, wcześnie rozpoczęła się wiosenna batalia. Spółdzielnia produkcyjna imienia Fornalskiej we wsi Dakowy Mokre od 2 lat utrzymuje sztandar przechodni. W zeszłym roku zebrała dobry plon. Z jednego hektara przeszło 25 kwintali zbóż. Orkę i siew wykonuje się tak jak w Związku Radzieckim, jednocześnie metodą siewu agregatowego. Wieś polska wie, zwiększyć wydajność z hektara co najmniej o 1 kwintal, dać krajowi więcej produktów rolnych to najważniejsze zadanie. Zakłady Starachowickie. 25 marca załoga przystąpiła do stałego, długookresowego współzawodnictwa socjalistycznego o pełne wykonanie planów 1953 roku, o ich rytmiczną, codzienną realizację. Współzawodnictwo to rosło od dołu. Zaczęło się od konkretnych zobowiązań poszczególnych robotników, aż poprzez brygady i wydziały objęło całą fabrykę. Dobrze pamiętają tu robotnicy, z jakim wysiłkiem uruchomiona została fabryka po wyzwoleniu, ile trudu kosztowało rozpoczęcie produkcji narzędzi, a potem produkcji samochodów ciężarowych po raz pierwszy w historii Polski. Na Kongres Zjednoczeniowy Partii w grudniu 1948 roku pojechało 5 pierwszych starów. Teraz mamy dziesięciotysięczny. Do 1 maja Starachowice zobowiązały się wyprodukować 50 samochodów ponad plan. Wykonają na pewno. W Warszawie odbył się trzeci ogólnopolski konkurs stenografii i pisania na maszynie. Ilona Piątek ze Stalinogrodu w ubiegłym roku zdobyła pierwsze miejsce. Zobaczymy, jak będzie teraz.
Uważajcie, koleżanki, żeby błędów nie było. Jak myślicie, która z nich zwycięży? Zwyciężyły Ślązaczki, zajęły 3 pierwsze miejsca. Ilona Piątek na drugim, 517 uderzeń na minutę. Ciasno w warszawskich alejach. Czy tylko ta wiosna długo potrwa? My, proszę Państwa, widzimy w ogóle pierwszą wiosnę w naszym życiu. Kaśka się cieszy, nareszcie goście przyszli. Nie tylko ludzkie mamy chcą, żeby dzieci się opaliły. Ciekawe, po jakiemu rozmawiają foka, grodza i pies czał-czał. My też lubimy zoo, ale trzeba wreszcie otworzyć sezon kolarski. Tej samej wiosennej niedzieli odbył się wyścig na przelaj o Mistrzostwo Warszawy. Start bez rowerów. Biegiem 300 metrów do rowerów i żeby bałaganu nie było, <laughs> cóż za wymagania. No to jeszcze fraszka, zobaczycie, jakie pułapki dalej czekają na kolarzy. I tak przez 24 kilometry.
Zdobywcy pierwszych miejsc wezmą udział w zawodach o Mistrzostwo Polski. 450-milionowe Chiny oplakują Stalina. 450-milionowe Chiny ślubują, że strzec będą wielkiej stalinowskiej sprawy. Prowadzony przez Mao Tse-tunga, wiernego ucznia Stalina, naród chiński zrzucił z siebie jarzmo niewoli. Z rewolucji październikowej, z nauki Lenina i Stalina czerpali chińscy komuniści siłę ideową. Lenin i Stalin uczyli ich, jak zwyciężać. Naród chiński łączy się w żałobie z narodami radzieckimi i ślubuje, że jeszcze wytrwalej studiować będzie naukę Stalina, aby budować swoje państwo. Żegna towarzysza Józefa Stalina Mao Tse-tung, wódz narodu chińskiego. Spokojem i pewnością tchną jego słowa. Zadanie nasze polega na tym, by nasz ból przekształcić w siłę, strzegąc święcie pamięci o naszym wielkim nauczycielu Stalinie, Komunistyczna Partia Chin i naród chiński wraz z Komunistyczną Partią Związku Radzieckiego i narodem radzieckim będą bezgranicznie wzmacniali wielką przyjaźń opromienioną imieniem Stalina. Siły zrodzone z tej przyjaźni są niezmierzone, niewyczerpane i rzeczywiście niezwyciężone.